Raz, raz, dwa, trzy. Życie jest niełatwe, trzeba się z tym zmagać. Pogoda, która ułatwia pracę rolnikom, ale każdy wie, że jednak trzeba pracować. Bez pracy nie ma kołaczy, jak to moja babcia mówi zawsze. I mówi tak, dziadek mój i wiele, wiele ludzi, których znam, zginęli za rolnictwo. Dziadek miał 3 udary, bo się chłop wykończył na gospodarce. Mój wujek, którego nie znałem, zginął pod ciągnikami, pod kołami ciągnika. Dużo ludzi, z którymi rozmawiałem, poświęcili się za rolnictwo. Na przykład im ręce poucinało, nogi, ale to jest poświęcenie. Ludzie naprawdę ciężko pracują na to, żeby być rolnikami. Całe pokoleniami się to pracuje. Ktoś powie z miasta, sprzedajcie to w pierony. To się tak nie da, bo tam zostaje dom, zostaje tradycja. Z ojca na syna przechodziło, później z dziadka na syna. No właśnie, i to tak było, pokoleniami się pracuje. Teraz, żeby się utrzymać z gospodarki, trzeba mieć naprawdę dużo pola. Znam rolników, którzy mają 30, 50 hektarów, 60 hektarów, 100, 130 hektarów. Uprawiają na dużą skalę, bo i co roku dokupują tych hektarów, no i maszyny dokupują, żeby było czym to uprawiać, bo naprawdę w tych czasach nie jest łatwo. Grube inwestycje, każdy chce mieć po oborze po 100 sztuk bydła. Bo czasy są naprawdę ciężkie, żeby się z gospodarki utrzymać. Chłopak wie, kończy szkołę, wyprowadza się na wioskę i zaczyna gospodarkę. Chociaż wie, że pierwsze lata będą naprawdę trudne, ale on sobie zdaje z tego sprawę i wie, że sobie da chłopak radę, bo jest silny fizycznie, tak jak jego dziadek świętej pamięci Alojzy. Na roli łatwo nie ma, na roli nie ma, że boli, trzeba tam od rana do nocy pracować, od świtu do nocy. Właśnie. Jak są żniwa 40 stopni i ile się na tych bizonach pracuje. Z56 super, tyle hektarów, 100 parę hektarów kosimy i nie narzekamy, nie narzekamy. Leje się prawda co prawda pod podłupie, ale trzeba jednak wykosić. Później po żniwach możemy dopiero jechać na dożynki i powiedzieć: Jezu Boże, dziękujemy za ten trud, który włożyliśmy w tę pracę, w te plony, żeby nam w tym roku ładne plony były, obrodziło. W tym roku jeszcze tydzień i będą żniwa, więc dopiero zmagania z temperaturą, z ciepłem będą.
Naprawdę, widzowie, ludzie, zrozumcie rolników, jak oni mają ciężko na gospodarkach, bo to jest niełatwe uprawiać na taką skalę, jak oni to teraz robią. Powiecie, ktoś ma 100 tysiąc hektarów, oni uprawiają, bo muszą się dokupywać tych hektarów. Ja znam dużo rolników, każdy ma tam jakieś gospodarstwo, w jakimś tam stopniu rozwinięte, więc nie gadajcie, że oni tylko z dopłat żyją, bo dopłaty to są właśnie ci, co kupują w sklepach. Z tego są dopłaty. Konsumenci robią dopłaty. Ale każdy wie, że rolnicy to są dobrzy ludzie. My, no, przynajmniej na mojej wsi, każdy rolnik to się traktuje jak rodzina. Każdy rolnik się traktuje jak rodzina. Każdy zawsze pomoże, jak mu potrzebujesz jakiejś pomocy. Mówią, jeden telefon czy przyjedź, to ci od razu pomogę, nie ma problemu, zawsze można na ciebie liczyć. No, każdy na każdego tak. My mamy po prostu tak na wsi, jakbyśmy byli jedną wielką rodziną. Jesteśmy tak zgraną ekipą, że to jest szok. Ale i dalej, widzowie, słuchajcie, naprawdę łatwo nie było. Zmagaliśmy się. Unia chciała rolników pokończyć w 2000 którymś od 2000 roków. Ale było dobrze. Trzymajcie się. Do zobaczenia.